Ty już się zaczęło nagrywanie.
Siemanko widzowie.
Cicho bądź! Siemanko dzień z tej strony Kaczka i Marek. Nie Victini, ale Kaczka. Dokładnie. Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars! Tyrytytymy.
Ej, którego wziąć Spike'a? Kupę czy tego?
Nie, nie gram na... Wiesz... Dobra, tego wezmę.
Dobra.
Ja nie wiem, gdzie znam.
Ja nie, nie, nie.
Jeszcze mój kolega oczywiście ma opóźnienie. Już skanuję kod Q R. Kurde, nawet on nie umie skanować kodu Q R, więc... Gdzie to jest?
Ej, chłopie, to nie jest tu w ogóle. Chłopie, daj, ja, ja wiem, ale ja wiem.
Ale to jest! Musimy oczywiście czekać, bo ma problemy. Zeskanuj. Zeskanuj!
A tu, no dobra.
No przecież ja mogę zeskanować.
Dawaj znajomego.
No zeskanuj kod Q R. Tylko tym razem. No i chwila, bo muszę oczywiście. Kało, za.
K.
Tak!
Zaproś.
Zapraszamy.
No i widzowie.
Jesteśmy razem. No to ja chyba biorę Fanga.
Ej, to ja wie, wiesz co wezmę ja.
No trochę ulepszę, bo mam i tak dużo monet, to ulepszę. Tu.
A ja sobie biorę Sergio. Dzisiaj go trafiłem, widzowie. Więc
O, ja proszę. Yy.
fajnie było.
Biorę tylko. Czekajcie, bo ja tu Fanga maksuję.
Nie masz mało.
Wiem, ale tak wymaksuję. Tego bym chciał ośmiornicowego.
No to akurat jest ładny ten ośmiornik.
To go sobie kupię, bo mam gemę na kita. Miałem zbierać. Ale jak jesteśmy na filmie, to żeby był kąt do... Kupię tego skina. A więc kupujemy skina do...
Za... Za co kupiłeś?
Za blink.
Dlaczego nie robię chłopi?
No za blink.
A, sorry.
Mamy fun.
No to dawaj gierka. No i widzowie, zagramy rundkę.
Nie solo. Gra w parze. Zaczynamy. Nie to. Chwilę.
Zaczynamy rozgrywkę! Zium.
Widzowie, jak chcecie więcej filmów, chcecie więcej filmów, to zostawiajcie łapkę w górę, a pokażemy swoje twarze.
Nie, nie chcecie. Nie chcę. Chyba ci coś powaliło. Ja nic nie pokazuję.
Jak będzie, jak będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to pokażemy twarze.
Ty idiot. Nie, nie będzie żadnych łapek, bo i tak mamy czterdzieści subów.
<laughs> Widzowie, jak chcecie, żeby... Ej, mam, mam, ej, mam, mam chłopaka.
No i ty nawet grać nie umiesz!
To jest moja, no.
No co ty? Bo muszę kierować Marka.
Dobra, ty, kaczka.
Boi się laczka! Dobra, dojeżdżam!
No,
To późno i tak nie.
Chłopie, grafika się mamy.
Dobra, to ja rozwalę Shelly. Pu, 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 pu. I tak wszystko ja zrobiłem.
Nie, ja robię tego.
Bo, dwa. Jestem nieśmiertelny.
Dawaj w to.
No. Epic!
Więc widzicie, widzowie, jak to jest sobie pograć.
Co to za jakaś śmieć? Jaką masz rangę na rankingowych?
Good. Nie wiem, siwe, zło, to gówno.
Aha, czyli ja mam złoto. Graj.
Więc widzowie, my ogólnie w B S jesteśmy dobrzy.
Gów.
A jak chcecie, żebyśmy jeszcze dzisiaj wrzucili drugi film, je-, jedna łapka w górę i wrzucamy film, jak oglądamy czyjegoś live'a i testujemy, jak gra.
Nic nie robili. Pieprze. Znaczy nie, nic nie wrzucamy. Nie wrzucamy żadnego live, będziemy nagrywać, jak gramy w Brawl Stars i męczyć małe dzieci tikami. Będziemy męczyć Edgary.
Właśnie, jak propos widzowie, piszcie w komentarzach, jakie macie, macie najwyższą rangę.
I tak nic nie napiszę.
I na...
Chyba, że to dostanę jeden komentarz pod filmem. I...
Ej, Mortis mam na tobie.
Haja! Czekaj, za to mi go. Dzień dobry, ja tu panele fotowoltaiczne przyszedłem kupić. Nie ma to nara! Mikołaja pokazuję. Hoje. Dobra, gramy ponownie.
Widzowie, kapujecie to?
I tak mamy tylko dosłownie czternaście minut na nagranie tego filmu, bo za cztery, dosłownie za kilka, o nie wiem, dziewięć minut jedziemy na vlogi na moim drugim kanale. Nie mam w sumie drugiego kanału, ale będą, może będą vlogi.
No widzowie, dzisiaj pokażemy, to jest majówka.
Challenge
Właśnie.
Jutro i tak, o kurde!
Piszcie.
O BUM!
Piszcie
Wy widzicie i tak mój gameplay.
Piszcie
O nie, o nie, o Tego nigdzie zostajecie w domu jak ja.
Będzie bardzo, bardzo miło, jak cokolwiek takiego.
W sumie to filmik, bo to mój film.
About you? Let's focus on me.
My nagrywałem film. Mamy małe problemy techniczne! Na nim nie dojechała. No wali! Wiesz, gdyby szybciej, szybciej zaczął walić, to byś to ugrał jeszcze. Nie.
A też będę nagrywał.
Mm, ale to było nie uda. Dobra, dawaj, gramy, gramy. Nie zostaw tego serca. Kupuj gadżet szybko.
Nie mam monet na gadżet.
Graj chociaż. No i zaczynamy nową rundę. Sorry za cięcie, bo oczywiście ktoś musiał się wtrącić.
Którą...
Cicho! Cicho.
Okay, challenge accepted.
Idziecie z nim.
No pójdźcie stąd. Nie, nie, zostawiacie to zamknięte, bo i tak już zepsuliście całe nagranie, to...
Zamknijcie drzwi.
To jeszcze będziecie mi bałagan w pokoju.
Zamknijcie te drzwi.
Mhm.
Został na górę, dostał wejść.
Super, że dostał. Jak i tak Brock wszystko zebrał. No zabij go. No i bierz te cuby.
Biorę.
Daj Blank, daj chipsa.
A ja biorę I dalej tam. No to wyjmij tą, a ja już
It's time for some action.
A tam.
Gdzie?
Tutaj. Czekaj.
S.
L, L, L. O Jezu! Ja mam chłopie dziesięć cztery tysiące tego tego. No
Zmienię sobie emotki.
Challenge accepted. Okay, challenge kick it.
Tak cichutko się.
Cicho bądź. Mm. No nie, zostaw to.
Okay, challenge accepted.
Graj.
No tylko sobie dam gadżet na serduszko.
Graj.
Gadżet daję sobie na serduszko. Kupię którykolwiek.
Musimy ukraść, który wziąć. No ten gorszy wziąć.
Ten.
A ktoś gra tym, tym nowym.
Wanna fight the bang?
Jak coś, to widzowie nagramy dzisiaj drugi odcinek.
Ale w, w, włączymy, dajmy to za cztery dni, żeby nie było. Nie, nie damy go dzisiaj, bo nie chcę, żeby na jednym filmie, tym gorszym, spadła mi oglądalność.
Ale że...
Jezu, jak ja wchodzę w te tiga bomby, no nie, no. Tik robi panga.
Oni Dobra, no.
Tak. Zwykle muszę ja kierować. Powiem tak, że prawie tamten mecz przegraliśmy. Dobra, jeszcze gramy Zagraj ponownie.
A ja wyszedłem.
It's time for some action! Surge Lightyear to the rescue!
Ej, nie wiem, czy sobie nie kupić. Ile mam błyskotek? dziesięć gemów. Kupuję sobie lepszego skina. Nie, jestem głupi, ja mam dobrego skina. Nie chciałem do niego skina.
A co chciałeś kupić?
Nie, już.
Nie wyjść tego drugiego. Nie wiem, nie. A do kogo chciałeś kupić skina?
Nie wiem już do kogo. Ale zmarnowałem dziesięć gemów.
Dobra, mamy już sześć win streaku.
Widzowie, jak oglądacie kogoś z youtuberów, kogo najbardziej lubicie, piszcie w komentarzach.
Mm, i tak jedna osoba napisze trzy komentarze. Będę miał taką oglądalność jak Jacob. Za pięć lat.
Tylko na minusie.
Tak, dokładnie. O, zrobiłem nawet.
No to tutaj.
Nie.
Ej, dwóch! Dwóch!
Opa! Patrz jak się...
Nie zbieraj.
Patrz. Nie, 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 nie!
Nie, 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 nie.
Opa! Nie, no to jest... To jest żart. Tam po dwóch stronach ludzi.
Właśnie oni mnie zabili. Lecę tam po kubu. Bot dwa! Zabiłem bota dwa!
No, na pewno. Ty nawet się...
Zabiłem bota dwa!
Nawet ci się tam coś udało. To jest zajebiście. Dobra, jeszcze gramy ponownie. Gramy jeszcze ponownie.
Chłopie, mam dużo misji.
Ponownie gramy.
Ale chłopie, patrz to, patrz to.
No bo ja chcę mieć wszystkie misje naraz.
O, patrz to. Trzy koła.
Ja chcę mieć wszystkie misje naraz. O, dziesięć gemów.
Ej, chłopie, mam... Ja Tu jest już pięćdziesiąt gemów. O, Star Drop! Ale bączek. Ale bocik samolocik tak samo jak bączek.
Dobra, graj.
Ej, bo biorę Byrona dla beki. Ała! Ale gówno. A to mikrofon.
Brat rozwalił mi mikrofon.
Widzowie.
O Jezu, nie wiem, jeśli chcecie stare filmy ze szkoły.
It's time for some action!
Nieważne. No nie, bo nagrywam kiedyś filmy w szkole.
W szkole?
No.
I co?
No, nagrywam kiedyś właśnie szkołę. Moje mój.
A?
Jeśli chcecie shorty ze szkoły, to piszcie szkoła.
A to widzowie, będziemy dawał
Nie mamy nic dla rozdania! Nie mam pieniędzy na takie rzeczy. Z YouTube'a zarabiam z połowy filmów, miałem wszystko, miałem trzy zmonetyzowane.
Co?
Zrobiłem trzy złote z tego. Więc nie mamy nic do rozdania i tak nie jestem Supercell Creatorem. Napiszcie do Supercella, żeby dał mi Supercell Creatora i trochę hajsu. Bo jestem biedny. Stać mnie tylko na skin. I na baterię do telefonu. Ha! Ha! Jeśli chcecie dostać jakiegoś najgorszego skina na świecie, to piszcie.
Jak chcecie dostać...
I tak to dostanie to jakiś losowy typek z komentarzy, czyli jedna osoba, która obejrzy ten film. Barley mnie zabije! Barley mnie zabił! Żartuję, żyję. Jeszcze to Tara, którą przed chwilą zabiłem. A! S?
Nie, widzowie, em, piszcie jakiego chcecie jednego skina.
Żadnego bym nie stać.
Yy, za dwadzieścia gemów max.
Nie stać mnie na takie rzeczy! Ile razy mam ci mówić? Legenda! Legendary Star!
Mogę, mogę?
O.
<laughs> Jak chcecie na przykład, nie wiem,
Miał być hit z tego.
nie wiem, może chcecie, me, chcecie może...
Ty, ja muszę kończyć. No!